Deszcz uderzał w szybę autobusu jak tysiące drobnych oskarżeń. Michał siedział przy oknie, wpatrzony w szare pola Mazowsza, które przemykały obok niczym wspomnienia, których nie chciał przywoływać. Miał dwadzieścia dwa lata, właśnie skończył studia w Warszawie i wracał do rodzinnego Torunia, miasta mostów i pierników, gdzie wszystko pachniało dzieciństwem, a jednocześnie dusiło jak za ciasny kołnierz. W kieszeni kurtki ściskał list, nie ten papierowy, lecz ten niewypowiedziany, który nosił w sercu od miesięcy. Dlaczego ja? Pytał siebie po raz setny. Dlaczego spojrzenie jakiegoś chłopaka na obozie letnim mogło wywrócić cały świat do góry nogami? Dlaczego serce bije szybciej na myśl o czyichś dłoniach, a nie o kobiecych kształtach, które wszyscy wokół uważali za oczywiste? Obóz pracy nad Jeziorakiem, lato tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Wszyscy młodzi, pełni zapału, budowali drogi dla ojczyzny, śpiewali przy ogniskach, a wieczorami szeptali o solidarności. Michał trafił do brygady z Kacprem, wysokim, jasnowłosym chłopakiem z Gdańska, który miał śmiech jak dzwonki i oczy koloru Bałtyku w słoneczny dzień. Od pierwszego dnia coś iskrzyło. Wspólne prace, wspólne żarty, wspólne spojrzenia, które trwały o sekundę za długo. Pewnego wieczoru, gdy reszta brygady spała, siedzieli nad jeziorem. Księżyc odbijał się w wodzie srebrnymi smugami. Kacper rzucił kamieniem, patrząc, jak kręgi rozchodzą się po tafli. Wiesz, Michał, czasem czuję, że ten kraj jest jak to jezioro. Spokojny z wierzchu, ale pod spodem coś się gotuje. Michał skinął głową, nie mogąc oderwać wzroku od profilu przyjaciela. W tamtej chwili zrozumiał, to nie przyjaźń. To coś głębszego, zakazanego, co paliło od środka. Wrócili do Warszawy osobno, ale listy zaczęły krążyć. Spotkania w kawiarniach na Starówce, spacery po Łazienkach, gdzie liście szeptały sekrety. Kacper studiował historię, Michał filologię polską. Rozmawiali o książkach, o Giovanni Mezrum, którą Michał przemycił z zagranicy, o wierszach Mickiewicza, które nagle nabierały nowego sensu. Ale w sercu Michała rosło zwątpienie. Co jeśli ktoś dowie się? Co jeśli Kacper żartuje sobie ze mnie? Wewnętrzny głos krzyczał, uciekaj, ukryj się, bądź normalny. Ojciec, emerytowany milicjant, zawsze mówił, mężczyzna musi być twardy. Matka marzyła o wnukach. A społeczeństwo? W radiu co chwilę ostrzeżenia przed zachodnimi wynaturzeniami. Pierwsze spotkanie po obozie było jak eksplozja. W małym mieszkanku Kacpra na Pradze, wśród książek i płyt winylowych. Dłonie drżały, słowa więzły w gardle. Boję się, wyszeptał Michał. Ja też, odparł Kacper, biorąc go za rękę. Ale razem. Może damy radę.
Tamtej nocy świat się zatrzymał. Dotyk, ciepło, poczucie, że nie jest się samym. Ale rano wróciła rzeczywistość. Kacper miał plany, chciał wstąpić do partii, zrobić karierę, zmieniać system od wewnątrz. Michał czuł, że to zdrada ideałów, zdrada siebie. Konflikt narastał powoli. Kacper unikał rozmów o przyszłości. Nie teraz, nie w tych czasach. Michał cierpiał w milczeniu, czując, jak miłość zamienia się w ciężar. Jesienią tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku, podczas spaceru po toruńskiej Starówce, Michał zebrał się na odwagę. Kacper, ja nie mogę tak dłużej. Chcę być z tobą naprawdę. Nie w ukryciu. Kacper zatrzymał się, patrząc na Wisłę. Nie rozumiesz? To niemożliwe. Nie tutaj. Słowa uderzyły jak policzek. Michał odwrócił się i odszedł, czując, jak serce pęka na pół. Samotne wieczory w Toruniu. Praca w bibliotece, gdzie książki były jedynymi przyjaciółmi. Czytał o dawnych czasach, o romantycznych bohaterach, którzy walczyli o wolność, ale czy walczyli o taką miłość? Wewnątrz niego szalała burza. Jestem chory? Czy to grzech? Nocami płakał w poduszkę, nienawidząc siebie za słabość. Ale gdzieś głęboko tliła się iskra nadziei, że kiedyś będzie inaczej. Lata mijały jak mgła nad Wisłą. Michał rzucił się w pracę, awansował w bibliotece, stał się szanowanym człowiekiem w Toruniu. Z zewnątrz wszystko idealnie, kawaler, kulturalny, pomaga matce. Ale wewnątrz pustka rosła, jak rak. Wspomnienia o Kacprze wracały falami. Listy przestały przychodzić po tamtej kłótni. Michał dowiedział się przypadkiem, Kacper ożenił się, zrobił karierę w Gdańsku, miał dziecko. Wybrał bezpieczeństwo, myślał Michał z goryczą. A ja? Ja wybrałem samotność. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku runął mur, a z nim komuna. Wolność zawitała do Polski, ale dla Michała była gorzka. Widział, jak kraj się zmienia, ale w sercach ludzi stare lęki trwały. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku usłyszał o pierwszej grupie Lambda w Warszawie. Serce zabiło mocniej. Może nie jestem sam? Pojechał pociągiem, drżąc ze strachu. Spotkanie w małym lokalu, kilkanaście osób, szepty, łzy. Po raz pierwszy usłyszał, to nie choroba. To część nas. Wrócił do Torunia zmieniony. Zaczął czytać zakazane książki, kontaktować się listownie z aktywistami. Wewnętrzny konflikt szalał, a jeśli stracę wszystko? Pracę, rodzinę?
Matka zauważyła zmianę. Synku, coś cię gryzie? Nic, mamo. Tylko świat się zmienia. Nie powiedział prawdy. Jeszcze nie. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku poznał Tomka, młodego artystę z Bydgoszczy, który przyjechał do Torunia na wystawę. Tomek był otwarty, śmiał się głośno, malował obrazy pełne kolorów. Spotkali się w kawiarni nad Wisłą. Jesteś gejem? Zapytał wprost Tomek po drugim spotkaniu. Michał zbladł. Skąd wiesz? Widzę po oczach. Sam jestem. To było jak wybawienie. Z Tomkiem mógł być sobą, spacery, rozmowy do świtu, delikatne dotyki w ukryciu. Miłość wróciła, cieplejsza, dojrzalsza. Ale Tomek chciał więcej, chciał wyjechać na zachód, żyć otwarcie. Polska nas zabije, Michał. Tu zawsze będziemy kryć się w cieniach. Michał wahał się. Tu jest mój dom. Tu walczę. Konflikt wewnętrzny rozrywał go na nowo. Kochał Tomka, ale bał się utraty korzeni. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku Tomek wyjechał do Berlina. Czekam na ciebie, napisał w ostatnim liście. Michał został. Sam. Samotność stała się towarzyszem. Pracował, czytał, czasem jeździł na spotkania do Warszawy. Widział, jak ruch L G B T rośnie, pierwsze marsze, protesty, ale też nienawiść, pobicia, wyzwiska. Dlaczego tak trudno? Pytał siebie w nocy. Dlaczego miłość musi być walką? Matka zachorowała. Opiekował się nią, ukrywał łzy. Gdy umarła w dwa tysiące drugim roku, poczuł się zupełnie sam. Ale coś w nim pękło. Postanowił walczyć nie tylko dla siebie, ale dla tych, co przyjdą po nim. Zaczął pisać artykuły anonimowo, wspierać młodych w internecie. Wewnętrzny głos, kiedyś pełen wstydu, stał się głosem siły. Nowy wiek przyniósł zmiany. Polska w Unii Europejskiej, świat się otwierał. Michał, już po czterdziestce, przeniósł się do Warszawy, miasta możliwości i anonimowości. Tam dołączył do kampanii przeciw homofobii. Spotkania, manifestacje, rozmowy z młodymi, którzy mieli odwagę, której jemu brakowało w młodości. Poznał Pawła, aktywistę, pełnego pasji, z oczami pełnymi nadziei. Paweł był młodszy, otwarcie mówił o sobie, nie bał się. Zaczęli spotykać się. Długie rozmowy o przeszłości, o bólu, o marzeniach. Walczyłeś tyle lat sam, mówił Paweł. Teraz jesteśmy razem.
Miłość wróciła po raz trzeci, spokojna, głęboka. Razem chodzili na marsze, trzymali się za ręce w ukryciu, planowali przyszłość. Ale Polska nie była gotowa. W dwa tysiące piątym roku marsz w Warszawie zakazany, pobicia, nienawiść w mediach. Michał czuł gniew. Ile jeszcze? Wewnątrz niego burza, radość z Pawła mieszała się z lękiem o przyszłość. Paweł chciał adopcji, ślubu. Michał wiedział, że to marzenia odległe. W dwa tysiące dziesiątym roku, podczas Eurowizji, konkurs piosenki, ale w Polsce dyskusje o propagandzie. Paweł zachorował, depresja, presja społeczeństwa. Michał opiekował się nim, ale czuł bezsilność. Dlaczego szczęście zawsze ucieka? Paweł wyzdrowiał, ale oddalili się. Potrzebuję przestrzeni, powiedział. Znowu samotność. Michał rzucił się w aktywizm. Organizował warsztaty, pisał petycje, walczył o prawa. W dwa tysiące piętnastym roku czarne chmury, PiS u władzy, ataki na L G B T. Michał nie ustąpił. Brał udział w protestach, mówił publicznie. Wewnętrzny konflikt osiągnął szczyt, strach przed utratą versus potrzeba walki. Dla młodych. Dla tych, co jak ja kiedyś cierpieli w milczeniu. Lata dwa tysiące osiemnasty do dwa tysiące dwudziestego burza. Marsze równości w całym kraju, ale też kontrmanifestacje, nienawiść. Michał, już starszy, stał na czele toruńskiego marszu. Serce biło jak młot. To dla Kacpra, dla Tomka, dla Pawła. Dla siebie. Strefy wolne od L G B T, cios w serce. Michał płakał w nocy. Ile jeszcze zniesiemy? Ale młodzi dawali siłę, pełni nadziei, odważni. Poznał Kubę, młodego chłopaka z małego miasteczka, który uciekł przed nienawiścią rodziny. Opiekował się nim jak mentorem. Kuba mówił, dzięki tobie wierzę, że będzie lepiej. Miłość platoniczna, ojcowska, lecz głęboka. Pandemia dwa tysiące dwudziesty rok, izolacja. Michał samotny w mieszkaniu, wspominał życie. List od Kacpra po latach. Żałuję. Wybrałem źle. Słowa zbyt późno. Michał odpowiedział, walczyłem za nas obu. Wewnątrz pokój wreszcie. Wybory dwa tysiące dwudziestego roku, ataki na L G B T pik. Michał protestował, mimo wieku. Aresztowania, gaz, ale nie ustąpił. Miłość zwycięży.
dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, zmiana władzy. Nadzieja. Michał aktywny, pomagał w kampaniach o związkach. Spotkał Adama, starszego jak on, wdowca, z podobną historią. Zakochał się po raz ostatni, spokojnie, bez burz. Razem spacerowali po Warszawie, trzymali ręce otwarcie. Wreszcie, myślał Michał. Ale zdrowie szwankowało. Serce słabłe. Adam opiekował się nim. Rozmowy do nocy, o przeszłości, o walce. Michał czuł spełnienie, ale i smutek, tyle straconych lat. Strefy zniesione, prawa bliżej. Młodzi dziękowali, bez ciebie nie byłoby nas. Wewnętrzny konflikt ustąpił, pokój. Ale tęsknota za tymi, co odeszli. Walczyłem. Zwyciężyłem. Ale samotnie. Grudzień dwa tysiące dwudziestego piątego roku Michał leżał w szpitalu, patrząc przez okno na śnieg. Adam trzymał jego dłoń. Sejm przyjął ustawę o związkach, symboliczne zwycięstwo. Media mówiły o latach walki, o pionierach. Michał uśmiechnął się słabo. Wreszcie. Ale w sercu pustka, Kacper, Tomek, Paweł nie doczekali. Nie miał ich, by podzielić się radością. Łzy spłynęły. Walczyłem o prawo do bycia sobą, ale w dniu zwycięstwa nie miałem już komu o nim powiedzieć. Adam pocałował go w czoło. Jestem tu. Michał zamknął oczy. Pokój. Miłość przetrwała w walce, w pamięci.